Zapytam cię najpierw, co zmieniliście po tym czwartym spotkaniu tej serii. Czy w ogóle coś musieliście zmieniać po tej porażce w ostatnim meczu?
Nie no, myślę, że cały czas gramy od początku sezonu ten swój system i swój hokej. I to nie jest teraz czas na jakieś zmiany. Trzeba być konsekwentnym w tym, co robiliśmy cały sezon, co przynosiło efekty. Więc myślę, że dzisiaj po prostu była w dogrywce więcej naszego szczęścia, a lepsza skuteczność, dlatego wygraliśmy.
Długo utrzymywał się ten wynik 1-0 na waszą korzyść, więc chyba można powiedzieć, że wyciągnęliście wnioski z tego poprzedniego meczu, gdzie tych bramek po prostu padało strasznie dużo.
No to można powiedzieć, że tamten mecz był taki otwarty, te gole wpadały tak naprawdę znikąd. Ale no też wyciągamy wnioski z każdego meczu, z każdej dogrywki, w każdym meczu jest dogrywka, skupiamy się też bardziej na defensywie, żeby nie stracić tego najważniejszego gola. No i dzisiaj przyniosło to efekty.
Zastanawiam się, jak można opisać ten mecz. Czy to był najlepszy mecz tej serii, czy po prostu najlepszy w waszym wykonaniu? Czy może któryś inny mecz był według ciebie lepszy jeszcze niż ten dzisiejszy?
Czy to ciężko powiedzieć, który mecz był najlepszy. Wszystkie wygrane były najlepsze, więc ciężko mi sobie przypomnieć teraz wszystkie mecze, które były w tej serii, ale wiadomo, no ostatni mecz jest najlepszy, no.
To zapytam cię jeszcze, czy odczuwacie jakieś takie dodatkowe aspekty tej rywalizacji, nie tylko sportową, nie tylko to, co dzieje się na lodzie, ale też na pewno docierają do was te wszystkie komentarze kibiców Unii Oświęcim, kibiców GieKSy, że sędziowie raz pomagają tym, raz tym i czy wy się nad tym w ogóle skupiacie?
Nie no, myślę, że to nie jest nasza robota, no. Nie wszystko jest gwizdane tak, jak być powinno, ale to nie jest mi oceniać. No, to nie jest nasza praca, nasza praca jest gra w hokeja, więc skupiamy się tylko na tym.
Jak ten finał, tegoroczny finał różni się od tych poprzednich, z poprzednich lat? Czy w ogóle się różni?
Nie no, jak przypomnimy sobie wyniki z dwóch poprzednich lat, no to można powiedzieć, że było gładko i przyjemnie, no. Dwa finały były 4-0, a tutaj mamy wyrównaną rywalizację, no i zawsze każdy mecz do samego końca się tak naprawdę toczy, więc myślę, że tym bardziej zacięte mecze niż w poprzednich latach.
Gdyby tak trochę zmienić dyscyplinę i posłużyć się taką tenisową jakąś tej metaforą, to można powiedzieć, że teraz macie matchball, serwujecie, ale serwujecie chyba pod słońce, bo no, zagracie w Oświęcimiu i w Oświęcimiu możecie zakończyć tą serię na niełatwym terenie.
No tak, patrząc na poprzednie mecze, wiadomo, że kibice to jest szósty zawodnik, ale patrząc na poprzednie spotkania z Unią Oświęcim, no Unia też wygrała u nas, my wygraliśmy u nich, więc każdy mecz jest walka o każdy centymetr lodu i tak naprawdę lodowisko, no nie wiem, pewno ma jakieś znaczenie doping, ale no skupiamy się na tym, co jest na tafli.